Witajcie widzowie w następnym odcinku. Dzisiaj jestem Endermanem.
O, Enderman, dobra. Co się tak...
Nazywam się Slenderman. W ogóle pobrałem sobie takie fajne shaderki. Napiszcie w komentarzu, czy ładne, czy mam zmienić. Mi się podobają. Ogólnie dobra. Dzisiaj będziemy trollować Michała jako Enderman. Sobie usiądę.
Chyba trzeba zdjąć tą choinkę.
Dobra, więc chodzimy sobie normalnie Slendermanowsko.
Trzeba zdjąć choinkę.
Jesteśmy Slendermanem. Typowy Enderman. Wcale nie jest to podejrzane, że nazywamy się Slenderman. Totalnie.
Za niedługo zniknie. O, Enderman.
Wcale...
Trochę on mnie wkurza. Która zabije go. O, ty!
Wkurzyłem się na niego.
Wyszło się.
Dobra, tepamy się.
Tak, co ty? Czemu rzucasz? Nie, nie sypaj się do mnie. Nie, nie, nie.
Czekaj, znowu zapomniałem Flint and Steela. Czekajcie, widzowie. Szybko się tu schowam. Flint and Steel.
Gdzie on jest?
Żebym miał do TNT.
Dobra, złem refa w razie co. O, ty wystraszyłaś mnie. Dobra, chyba.
O! Gdzie TNT? O nie, palę się.
Wędka działaj, rzecz. Widziałem ten filmik.
Dobra.
Czemu ja TNT przyciągnąłem do siebie?
<laughs>
To jest, ja jestem jakiś nienormalny, czy co? Czemu ja to TNT do siebie przyciągnąłem? Co ja zrobiłem?
No, Michał, to Michał fajne musiał widzieć filmiki.
Nie no, mogłem nie oglądać tyle Dreama.
<laughs>
Nie, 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 mój domek! Co ty robisz?
No
Właśnie, co zrobić ten Enderman?
chyba nie był to dobry pomysł, żeby oglądać tyle tego Dreama. Dobra, nie widział.
Dobra, jak Dream, robię Godbridge'a robię.
<laughs> Nie ma mnie. Zenderperełkowałem się.
Gdzie on jest? No, co ty robisz? Ej, to jest nielegalne. Endermany, od kiedy Endermany latają?
<laughs> No, od dzisiaj, od dzisiaj.
Mojang, halo? Halo, Mojang? Mojang, halo? Halo, Mojang.
O nie. Dobra, muszę szybko, okej.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale no, ty jesteś jakiś nienormalny, Enderman.
<laughs> Od dzisiaj Endermany latałem właśnie.
Wracaj tu, zabiję. Pamiętam już, jak mój kot mnie zaatakował. Mam nadzieję, że nie rozmnożysz się nagle i okażesz się, że nie jesteś niańką jakąś.
Czekaj. O nie, nie mam TNT. Czekaj, szybko.
Mam nadzieję, że nie okażesz się, że jesteś jakąś niańką,
No, ja chyba nie jestem nianką.
która pilnuje pełno dzieci.
<laughs> Ta już.
Mówiąc pełno, mam nadzieję, mam na myśli milion.
<laughs>
Dobra. Nie, nie, ja to widzę przez tą dziurę w moim domu. Co ty robisz? Dobra, trzeba zrobić coś, co robi zawsze Dream. Przyciągnąć na siebie uwagę.
Ja chyba bardziej przyciągnąłem na siebie uwagę.
No co ty? Nie, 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 kopowe, kopowe, dobrze.
O nie!
Dobrze, barwniki Dreama się opłacały. Uratuję Ksawerowice.
<laughs> No nie!
A potem Ksawery będzie to odbudowywał. Nie, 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 Dream!
<laughs> Rim!
Nie, czemu ja do siebie przyciągnąłem to? Potem prawie mi padnie, mam jedno HP. Nie, mogłem nie oglądać tego.
Masz jedno HP? To dobrze. To zaraz będziesz miał 0 HP, wiesz?
Nie, nie, proszę, to mi padł.
To temu padł.
Dobra.
Dobra, nikt nie <laughs> widział tego Endermana.
Wracaj tu.
<laughs>
Ja ci żadnej siekiery. Prawie! Co on robi? Dobra, nie wiem, co robi, ale właśnie, dobra, muszę pomyśleć, co właśnie tu się dzieje i czemu nie ma perełek? Czemu nie wziąłem perełek? Co ja robię? Co ja robię?
Nie, ja to kocham.
Jeśli teraz coś wysadzisz, to ja ciebie wysadzę. Mogłem nie brać. Dobra, zbieram TNT. Ała, palę się. No nie, czemu ja się palę?
<laughs> A, szybko TNT! Dobra.
O, Enderman padł. Jest!
No nie tak, no nie powiedziałbym takiego jest!
Co ty?
<laughs>
Nie, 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 zostawiaj mnie, zostawiaj!
Palimy go, palimy! TNT!
Nie, nie, zostaw!
Plac zabaw!
Tak, zginął! Dobra, ale mam nadzieję, że z niego nie wyjdzie teraz z jego brzucha. Marek, nie! Marek! Pokój Marka, nie!
<laughs>
Marek, nie! Marek! Halo! Dobra, żyję. Nie wiem, jak to się dzieje. I czemu ja tak dziś krzyczę? Nie! O nie, blendka mi padła. Tak, zginął! Teraz już na pewno nic się nie stanie. I mam nadzieję, że naprawdę z niego nie wyjdzie tyle lewych dzieci. Mam nadzieję, że nie wykrakam tego. Wracaj. Wracaj tu, skąd ty masz perełki? Bo jesteś Endermanem. Dobra, nie. Ja muszę zobaczyć, czy on ma coś nad głową.
Nie, nie mam nic.
Czy on ma imię? Jak on ma imię, to dzwonię na policję, naprawdę. Endermany i od kiedy Mojang wprowadził taką opcję do Endermanów? A może Ksawery dodał jakiegoś moda na Ksawerowice?
Nie, ja mam tylko moda od mebli, zobaczcie widzowie. To jest on.
Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś, typie?
Enderman nie w sumie, nie jesteś typem, ale jesteś czarnym podłużnym słupem.
Ja jestem Slendermanem. Człowieku.
Dobra, schowam się do domu Ksawerego. Mam kobłęby, no to zakobłębuję drzwi i wyjdę na dach.
<laughs> No to wyjdzie.
Nie! Błagam! Chcę się wydostać! Pomocy! Błagam! Uciekam!
Kocham to.
Kobłęb, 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 kobłęb.
Dobra.
Prawie go zabiłem.
Woo! Jestem!
No nie, sam się zakobłębowałem! No, będę musiał więcej oglądać poradników Dreama.
<laughs>
Nie, nie, jak to podnieść? Pomocy! Nie, Michał, on zginął, dobra.
Nie, nie zginąłem.
Nie, jak to on?
<laughs>
No? Wracaj.
Tego nie widział.
Co on? Chwilę, on podleciał? On ma creative'a?
Nie, ja nie mam creatywa wcale.
Jak to oni mają creative'a?
Nie, nie mam wcale, wcale. Endermany nie mają creatywa, chociaż ja mam, bo ja jestem...
Nie. Proszę. No nie, mam...
Jej, udało mi się.
Dobra, ja się zemszczę jeszcze. Proszę, żeby Ksawery wbił na serwa.
A, ja nie wbiję, nie wbiję.
Właśnie, muszę sprawdzić taba.
Łowca.
No nie, no czy ja naprawdę muszę zawsze nie mieć taba?
<laughs> Michał nigdy nie ma taba.
Czemu ja go nie mam na klawiaturze? Będę musiał zmienić klawiaturę. O, Marek żyje! Dziękuję Bogu! Dziękuję Bogu, Marek żyje!
Czekaj, ja sobie zrespawnuję tego Endermana.
Marek!
Marek nie będzie zaraz żył.
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego Markowi, nie zrobisz tego Markowi!
<laughs>
Ja cię zabiję, zabiję cię! Nie, nie, Marek, Marek, spokojnie, uratuję cię! Marek, będziemy wtedy razem! Nie, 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 proszę cię, zrobię wszystko! Dobra, dobra!
Aaaa!
Marek żyje!
Nie, Marek nie może żyć!
Mam TNT, ale nie mam krzesiwa! Bo ja potrzebuję... Nie, nie, tu nie TNT. Siekiera, szybko! Nie, Marek, Marek, nie, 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 Marek, Marek,
Tak! Tak! Tak!
Marek żyje, żyje Marek!
Czekaj, trzeba...
O, Marek, nie, nie,
Marek ucieka! Marek ucieka! Jest, Marek zginął!
Gdzie jest ten Enderman?
Tu jestem.
Wracaj, cię zabiję normalnie.
Tu jestem! Hello! Hello?
To właśnie, jak on lata?
<laughs>
Dobra, nie. Jak ja mogę sprawdzić, czy jest ktoś na serwie?
Ale on nie ma taba, to fajnie.
Jak ja mogę to sprawdzić? Zapomniałam, no! Dream, pomóż mi! Dream! Technoblade!
O, guli mnie!
<laughs> No nie, no to jest niemożliwe jakieś.
Wracaj tu, zabiję cię!
No nie! On mi niszczy TNT przed nosem. Chyba musi być naprawdę wkurzony.
Jest! Jezus! Jest! Padł! Dobra, uciekam!
No ja nie padłem tak naprawdę, nie? Mi tylko Enderman padł.
Gdzie ty jesteś? W końcu padł.
Ja nie padam.
Jest! Nie, nie, to tu.
<laughs>
Nie, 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 proszę!
Ja jestem nieśmiertelny człowiek.
Zhackingowałem!
W sumie...
Dobra, ja zaraz zbanuję każdego na tym serwie.
O nie, on chce mnie zbanować. No nie ma permisji. Idealnie.
Nie, ja jestem głupi. Czemu nie włączyłem czatu? Nie mogę zobaczyć teraz, kto mnie zabił.
<laughs>
No czemu nie włączyłem czatu? No, no, no.
Miał gra z wyłączonym czatem.
Ja teraz będę musiał chyba grać jak nie wiem kto. Jak osoba, która ma...
<laughs>
Nie, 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 już obrał.
Nie, nie latające. <laughs>
Dobra, nie, to jest coś podejrzane, ja cię muszę zabić.
Nie, nie zabija mnie.
Kobłęb, kobłęb! Nie no, ty jesteś jakiś nie, jakiś zbyt... Gdzie ty? Gdzie ty jesteś? Gdzie on? Widzę cię! Mogłem... Dobrze, pora Dreama!
Ender perełki.
Obudźcie się we mnie! Uratuję domek! Albo zginę też, ratując resztki domku.
<laughs>
Chyba Minecraft mi się zlagował od tego wybuchu. O, dobra. Co tu się stało? Mój domek! Ty!
Dobra, musimy zniszczyć maka, musimy zniszczyć maka. Dobra, niszczymy.
Nie, McDonald's, nie lubię też McDonalda! Ale KFC bardziej! Ale proszę nie! Ile villagerów zginęło?
<laughs>
Jesia! Jesiowie! Co ty robisz? Czemu ja nie mam łuku? I czemu ja w ogóle musiałam zginąć? Mam wszystko jak seta, nie nethertowego.
Pium. Ender perełki są najlepsze. Beku, beku.
Endermanie, oddaj pereły!
Nie.
Perełki! Perełki! Ja mam jajko jedno, ale już je zużyłem.
Nie dam. Nie dam, nie dam, nie dam. Dobra, niszczymy kuraka. Kurak. Spadaj, kurak.
Tylko, ale dobra, on nie wie, że on mnie nie słyszy, to ja mogę mówić.
No ja go wcale nie słyszę, tak, wcale, wcale, wcale.
Nie, sam się wysadził, jaki słaby.
<laughs> Nikt nie widzi.
Czemu ty robisz Enderman?
Uuu.
Pa, pa.
No.
<laughs> Ja nie, no to jest moje ulubione zajęcie.
Dobra, ja zaraz... Jest!
O nie!
Ja zaraz hakuję konsolę normalnie tutaj.
Hakujesz konsolę?
I będę mógł sobie, obiecuję, będę mógł sobie zgiwować tyle perełek, ile będę chciał.
A masz... No on zaraz... No Tylko...
Czekajcie. Dobra, jakie może mieć hasło do konsoli? Może takie? O, zgadłem!
Człowieku, chyba...
Jest! Zgadłem!
Aternos!
Dobra!
O nie, on mi się włamał do Aternosa. Dobra, nie! Dobra, zmieniam hasło, poczekajcie, widzowie.
Dobra, szybko! No nie, jedną perełkę tylko zgiwowałem sobie, nie zdążyłem.
Idealnie zmieniłem hasło.
No nie, ja mam jedną perełkę. Ha.
A.
Potrzebuję więcej perełek.
Dobra, ja mu tu... O, żeby podłoga. Żeby nie mogą przetrwać.
Nie, ja go widzę tam.
<laughs> Dżeby, dżeby, dżeby!
Nie, nie, proszę! Jest! Złote jabłka, jest Michał, Refy! Czemu nie?
Dżeby, dżeby! Tutaj zapalniczka.
Wszystkie kobłębuję! Amortyzuję ich upadki!
Dżeby, dżeby. Zapalniczki są.
Nie! Do wody, tak, dokładnie do wody!
Zapalniczki. Mam zapalniczki.
Ty Ksaweryna!
Zobaczcie.
Ksawery ma dużo command bloków, proszę, gdzie on ma jakiegoś command bloka, który daje coś? Proszę!
Ja nie mam tu command bloków.
On ma tutaj dużo. No proszę, mój tutaj wbijać, na pewno!
Peku.
Nic nie ma, naprawdę.
Dobra, niszczymy podłogę pod drzewami. Okej.
Nie, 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 płonący deszcz pada!
<laughs>
Nie, nie! Kobłęby, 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 kobłęby! Ała, boli, boli, boli!
Deszczowiec!
Kobłęby, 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 kobłęby!
Prognoza na dziś? Deszczowiec! <laughs> A dokładnie deszcz particlesów od zabitych owiec.
Muszę sobie przypomnieć. Gdzie? Tak, kurczak! Dziękuję ci!
Kurczak?
Mam pomysł. Chociaż... Guzik! Muszę się tam dostać.
Kurczak? No to nie ma kurczaka, no.
Do kurczaka środka! Szybko! Nie mam pojęcia, jak to odbuduję potem. O jeżeli Ksawerowice potem zbuduję.
Musimy zniszczyć... Dobra, zniszczyłem command blocka, zniszczyłem mu command blocka, tam nic nie ma teraz.
Szybko, idę na piechotę.
<laughs> No. A ja w międzyczasie ci niszczę dom.
Mam nadzieję, że nie postawi tutaj miliard endermanów. Jak on takie rzeczy robi, to ja się boję. To jeszcze będzie.
No, to się bój.
Musi tu być.
To się bój, to się bój, to się bój.
No nie, no to nie ma tego. O, jabłka.
Bój, bój się, bój się, bój się.
Bój się!
Ja potrzebuję Creative'a zdobyć!
Człowieku,
Jak zdobyć Creative'a?
zobacz! On tu w kurczaku siedzi, no. To nie wie, co się dzieje na dworze. No nie.
Czemu tam są dwa Endermany?
Dwa.
A tam trzeci, czwarty? Co?
<laughs>
Nie, nie! Jeszcze jeden mnie atakuje, to jest prawdziwy, to jest ten Slenderman, nie. No, dobra, ale przynajmniej perełki zdobędę, chociaż coś.
Dobra. TP Michał Kurczak. Se? Okej.
Które? Czemu on się...
<laughs> Spaliłem mu ity!
Michał, Gdzie? Gdzie moje lity?
Spaliłem!
Ja to widziałem! Nie! Ty! Zrobiłeś prawdziwo! Nie! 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 Dajcie mi się utopić! Ja chcę zginąć! Włącz to! Biorę! Łapceta! Mam dosyć! Nie! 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 Tata! Proszę! Tata! Nie! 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 Czekaj! Czekaj!
Uf, uf! Uf! Uf!
Dobra, ja wychodzę.
Michała, uf!
Wychodzę. Do widzenia.
Ej, no... Ej, no nie, ja się boję to odbudowywać, naprawdę, nie, widzowie?
Dobra, nie. Dobra, muszę, dobra, przepraszam Ksawery, czyli osoba, która stworzyła serwer. Modlę się teraz, ale muszę użyć cheatów.
Nie!
Tak, zgiwować sobie
Ale nie można!
te cheaty.
Dobra, dobra, wywalam go. Okej, nie ma.
Ej, co jest? Co jest?
Ha!
Co tu się...
Endermany go wywaliły.
Nie mogę wejść, ej! Co jest?
Endermany wywaliły Michała.
Pomocy, dostałem bana!
Nie, nie dostałeś bana, człowieku, może wbić jeszcze raz. Gdzie skikowałem.
Chwilę, jakie było IP? No nie, zapomniałam IP.
No jak to nie pamiętasz? Dobra, to poczekam na niego, widzowie. Okej.
Dobra, zgadłam w końcu IP.
Okej.
Co tu się stało? Mam perełki. W końcu zdobyłam tymi cheatami.
Masz perełki, a ja mam TNT, wiesz? I też trochę perełek. A dokładnie nieskończone, bo jestem na kreatywie, a ty nie.
Jak zdobędę kiedyś creative'a, to normalnie zamorduję wszystkie endermany.
O nie. Ale dobra, Endermany są głupie w sumie. Nie wiem. Ja nie lubię Endermanów za bardzo. One przeszkadzają.
Jaki zachowuje się z was podejrzanie? Też jakoś nie.
Slenderman się zachowuje.
O tak, tamten na kurczaku zachowuje podejrzanie.
<laughs> Podejrzanie! Slenderman się zachowuje podejrzanie.
Proszę! O nie, ty, mam 3 HP, pół perłę, dobra, jem. Pół serca, dobra, jem.
Uuu, lecimy!
Nie, nie! Dobra, dosyć tego.
Perełki! Uuu! Dobra.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale ja chyba normalnie nie wiem. Właśnie, czemu ja nie napisałam do Ksawerego?
O nie, niech on do mnie nie pisze.
Dobra, on jest moderatorem, ale... Chwilę.
O nie.
Czemu jest trzecia w nocy, jak Ksawery przecież idzie spać o tej godzinie?
Ej, no rzeczywiście jest 3:00 w nocy. Ja nie idę spać, już śpię o 3:00 w nocy, co ty. Kto normalny na oczy? No nie wiem, ja w sumie kiedyś do 3:00 w nocy byłem. Ale ten... Nie.
No nie, ej, nie zauważyłem tego, KFC zniszczył.
Uhuhu!
Właśnie, to jest dziewczyna czy chłopak?
A do Enderman to ty nie wiesz, nie? Enderman to według mnie chłopak, bo man, no to man, no to chłopak chyba, nie?
Nie wiem. Dobra, ja nie wiem, w ogóle mi oczy się kleją, nie wiem, co robić.
No się nie dziwię, że o 3:00 w nocy ci się oczy kleją.
Nie no, ja muszę teraz coś zrobić. Potrzebuję skądś zdobyć admina i jakby, nie wiem, musiałbym to jakoś naprawiać na creative. Bo survivalem to jest nie robota.
Uuu. Nie zdobywaj admina, admin jest nefer. Dobra, rozwalamy ten domek mój do końca, niestety.
Widzę go! Widzę Endermana! W końcu nadzieja!
Uhuhu, no mnie nie ma. Enderperełki.
Gdzie ty? Wow, TNT!
Uuu, enderperełki. <laughs>
Gdzie ty?
Enderperełki. O.
No, gdzie ty jesteś?
Dobra, TNT, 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 T, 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 N, T, N.
Dobra, dosyć tego. To może to będzie drama, ale na Ksawerowicach się dzieje coraz więcej rzeczy, dziwnych rzeczy. Uciekam od Ksawerowic.
O nie! Michał ucieka od Ksawerowic. Co jest?
Poddaję się.
Michał ucieka. No to my chyba...
Ten Enderman jest zbyt głupi.
To widzowie, my chyba już, jak Michał ucieka od Ksawerowic, to my chyba już kończymy ten odcinek. Długi nam się nagrał.
Przeprowadzam się do wioski.
Jo.